Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Mam nadzieję, że dzisiaj bez żadnych problemów technicznych uda się umieścić ten odcinek Słowa na dobry dzień na YouTubie. Kochani, dzisiaj chciałbym rozpocząć taką nową serię kilku spotkań w Słowie na dobry dzień odnośnie tego, czego Bóg od nas oczekuje, jakie są Boże oczekiwania w stosunku do nas, jak Bóg chce, żebyśmy żyli i postępowali. Do tej pory mówiliśmy o tym, kim jesteśmy w Chrystusie, a teraz powiemy sobie, czego Jezus oczekuje ode mnie, jako swojego ucznia i naśladowcy. Na podstawie Ewangelii Mateusza, szóstego rozdziału. Przeczytajmy od pierwszego do czwartego wersetu, pierwszy taki fragment tego, czego Bóg oczekuje ode mnie jako swojego ucznia i naśladowcy. Baczcie też, byście poboż- pobożność swoją nie wynosili przed ludźmi, aby was widziano. Inaczej nie będziecie mieli zapłaty u Ojca waszego, który jest w niebie. Gdy więc dajesz jałmużnę, nie trąb przed sobą, jak to czynią obłudnicy w synagogach i na ulicach, aby ich ludzie chwalili. Zaprawdę powiadam wam, odbierają zapłatę swoją. Ale ty, ty dajesz jałmużnę, niechaj nie wie lewica twoja, co czyni prawica twoja, aby twoja jałmużna była ukryta, a Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odpłacił tobie. Po pierwsze, widzimy, że Pan Jezus oczekuje od nas tego, żebyśmy składali jałmużnę. Żebyśmy składali jałmużnę i swoją pobożność zachowywali też w takim sercu. Żebyśmy nie rozgłaszali na prawo i lewo, że my dzielimy się, że składamy jałmużnę, żebyśmy poprzez to nie wpadli w taką pychę tego, kim jesteśmy i próbowali na zewnątrz pokazywać, jacy to jesteśmy pobożni i, i dobrzy. Pan Jezus tutaj mówi, że mamy składać jałmużnę, ale nie mamy się z tym obnosić. Mamy udzielać wsparcia każdemu, kto jest w potrzebie, ale nie mamy się z tym obnosić na prawo i na lewo. Bo jeżeli będziemy się obnosić na prawo i na lewo, to już odbieramy zapłatę swoją. A Pan Jezus mówi, my mamy oczekiwać zapłaty od naszego Ojca, który jest w niebie. Ale Ty dajesz jałmużnę, niechaj nie wie lewica Twoja, co czyni prawica Twoja, aby Twoja jałmużna była ukryta, a Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odpłacił Tobie, mówi Pan Jezus. Pamiętajmy o tym, że Bóg oczekuje od nas składania jałmużny, ale też życia w pobożności, takiej, która nie y, rozgłasza na prawo i na lewo tego, co czyni, nie jest obłudną i nie obnoszącą się. Radości w Panu pozdrawiam, do zobaczenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.